Jaki ładny kubek! A się cieszę.
Oglądajcie! Co kupiłaś znowu?
Jezu. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Hejka kochani, dzisiaj jedziemy, nie wiem w sumie jeszcze gdzie.
Jedziemy do Silesii. Klaudia mia, ma, miała ostatnią urodziny.
A.
No i e, już jej zaplanowałam dzień.
Tak, y, mimo tego, że oglądałam Stranger Things, ktoś mnie z tego wyrwał.
O, a na którym jesteś odcinku?
Y, w sumie to, nie wiem, czwarty sezon, chyba trzeci albo czwarty. Hejka kochani, to znowu ja. Właśnie nadrabiam relacje od Magdy, ale nie mogę ich za bardzo polajkować, bo mam chorego kciuka. Jakbym chciała, to nie mogę. O, idzie. Wraca, ale paczkę zamówiła. Co ona tam wzięła? Ona chyba cały sklep wykupiła normalnie, a jaka happy.
Zamówiłam sobie na TEMU różne pierdółki do domu.
Uuu, będziesz robiła jesienny wystrój.
Tak, bo mi się tak spodobało, ale zamówiłam dwie paczki, bo tam jedna miała przyjść o wiele później, więc po prostu stwierdziłam, że dobra, to zamówię je na dwa razy. Trzymaj to, to jest chyba dla ciebie.
Dla mnie?
Tak, na kable, organizery, na tabletki do, do podróży.
O, spoko.
Tomek wziął na podróż poślubną cztery kilo kabli.
Po co mu?
cztery kilo kabli!
Po co mu tyle?
Dlatego kupiłam organizery do kabli i będzie miał tylko tyle, ile się zmieści w organizerze.
Ale po co mu cztery kilo kabli?
Nie pytaj, bo ja sama nie wiem.
Mam to unboxing zrobić?
Tak. Na urodzinki. Ale nie wiem, czy ci się spodoba, bo nie wiem, jak to wygląda na żywo.
Mm. To co to kurde jest?
No właśnie też jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało.
Mm.
Trzymaj.
Ej, mi się to straciło. Mm.
O, widzisz.
No nie wiem, nie? No to samo.
<laughs> Trzeba lecieć do Londynu znowu po prostu, Klaudia.
Natalia chce, no nie wiem, musimy to przemyśleć.
No, trzeba się zastanowić na tym.
Jak stawia, to możemy jechać.
<laughs> Nie wiem, czy coś takiego w ogóle ci się przyda i jak to w ogóle wygląda, pokaż to na żywo.
Co to jest? Co to jest w ogóle? Co to jest?
Taki organizer na jakieś pędzle, coś tam.
Mm.
Ale nie wiem, takie badziewne.
Kurde, nie wiem, czy mi to...
Ale mam coś jeszcze dla ciebie. Jako nagroda pocieszenia.
Ej, ale jak ja to mam otworzyć?
Proszę.
A co to jest?
Taki był jeszcze kot Kylie Jenner, kupiłam ci w Stanach.
O, uuu, naprawdę dzięki.
<laughs> A chciałam ci kupić szmineczkę tą, co ty chciałaś, ale ja nie wiedziałam jaką.
Ale ja nie wiedziałam, co chcę. Ja mam to otwierać paznokciem, czy jak?
No nie, no tam powinna być jakaś ta. Zobaczę, czy ja mam. Ciekawe. Ej, jest w środku, dobra.
Jest! Ja?
Bo ja sobie to kupiłam po to, że ja mi po prostu wszędzie wszystko tak. Bo mi to wszędzie po prostu wszystko leży potem, nie?
Uuu.
Nerki ci wysiądą od tego solenia. <laughs>
Sól też jest potrzebna dla organizmu.
Of course. U nas nawet bardzo dużo jest potrzebnej tej soli. Jezu, ale y, tęskniłam za tym jedzonkiem tutaj, bo jak y, robiliśmy z Tomkiem nasz pierwszy taniec tutaj w Katowicach, to zawsze po tym pierwszym tańcu żeśmy tutaj przyjeżdżali na jedzonko. I tak za tym tęskniłam, tym bardziej, że w tych Stanach takie niedobre jedzenie. A tutaj w końcu coś dobrego. Mi jest szkoda, że tego nie ma w Tychach. Bo ja bym sobie tam chodziła.
Mhm. No.
Bo tam jest ten Olimp, ale ten Olimp nie jest dobry. On jest taki kurde... A Klaudia jest najlepsza, bo mówiła, że już jadła.
Śniadanie, teraz jem obiad.
<laughs>
This could happen to you. This could happen to you.
Patrzcie, kochani.
<laughs> A ty chcesz perfum z Zary?
E, tak.
Okej. A ja zobaczę, czy tu będzie coś fajnego. Może jakieś koszulki fajne. Rok temu już szukałam koszulek gładkich i nie znalazłam.
Znalazłaś?
I olałam to.
Rebele.
No i teraz może mi się coś uda.
'Cause there's something about you, and you know it too.
Czy pani potrzebuje pomocy?
Tak, potrzebuję pieniędzy. <laughs>
Pomocy, nie pieniędzy. Pomocy.
I co, znalazłaś ten swój perfum?
Nie, nie ma. Mogę kupować, bo ostatnio kupiłam chyba trzy.
<laughs> Po co ci trzy perfumy?
Na raty, bo kupiłam jeden, potem kupiłam dwa. Czegoś takiego, nie wiem.
Ej, patrz jakie body fajne. Patrz jakie body w różnych kolorach. Ale ja nie mogę mieć bez dekoltu, bo ja potem wyglądam na taką grubą babolę. To, to jest minus y, większych cycków, ja nawet nie mam jakichś ogromnych. Że po prostu we wszystkim się wygląda jak taki wielki, wielki babol. Jest, jesteśmy w naszym ulubionym miejscu. Bo teraz wyszedł jakiś nowy zapach i musimy go przetestować. Ej, patrz, są jakieś kalendarze adwentowe, są takie mini, zobacz. A to są całe kalendarze, czy co to jest? dwadzieścia cztery produkty, tak, bo tutaj są pełnowartościowe podobno w tych z Ritualsach.
O.
No, ale jeszcze na razie o tym nie myślę. Ej, a tutaj jest jeszcze taki. Te są za czterysta, za czterysta dziewiętnaście złotych, a wartość w środku jest sześćset siedemdziesiąt. A tutaj jest za pięćset, a jest za siedemset dziewięćdziesiąt. Patrz, fajnie w sumie pachną te perfumy tutaj.
To jest tak?
Zobacz sobie, perfum. W kulce.
O, no.
Nawet spokojnie.
Fajnie, to lepiej niż, niż te coś tam, tam powiedziałaś.
Tak, bo to zależy, pewnie jak świeczkę zapalisz, to też inaczej potem pachnie, nie?
No, pewnie.
Dostałam herbatkę z tej kolekcji właśnie. Zobaczymy, no jednak przetestuję. Spoko, ale takie ziółka. <laughs> Fajne.
All I do is think about you. Your eyes, your scent, your touch is all I dream of. Now I can't live without you. I hope you feel it too.
Ja sobie na pewno wezmę to. I na pewno weźmiemy to. Dobra, a coś jeszcze tak myślę? Nie, chyba nie. No bo myślałam nad tą świecą, nad tymi patyczkami, ale one są tylko takie ogromne, a ja nie chcę takich dużych.
No.
Patrz, tu są całe zestawy.
O!
Może być taki, ale chyba nie, bo mi się ten krem tak chyba średnio podobał. Musiałabym go jeszcze raz powąchać.
Za szybko chodzisz, ja nie mogę za tobą nadążyć. Nawet kamera za tobą nie nadąża.
Za mną życie nie nadąża po prostu.
Co myślisz o tym kremie? To chyba średnio, nie?
Wiesz co, nie wiem, może sobie pokremuj rękę i zobacz, jak z twoim P H będzie działać. No tak y, herbaciano, ale w sumie ciekawe, inaczej niż w pudełku.
Bo to one są, one, one nie, nie pachną totalnie jak herbata, tylko jak z elementem kremu z herbatą, no nie wiem.
No, no.
Bo może faktycznie lepiej tak wziąć, taki zestaw po prostu. Bo czy mi się ta świeczka będzie podobała? Bo tam jest tak, no racja, racja.
Nie, to nie wiesz, jak masz takie wątpliwości, to jest y, ten.
Bo te wiem na sto procent, że chcę. Klaudia jest moim głosem rozsądku po prostu zawsze.
Magda znowu nakupiła. Co kupiłaś znowu?
Jezu. A jeszcze dostałam na urodziny, patrz.
O!
I to jeszcze w tym ładnym zapachu, co kocham, Royalty.
O! Fajnie!
No, zarąbiście.
Kurde, mogę sobie założyć tam konto.
Serio, tutaj trzeba. Najlepiej, bo po prostu nawet jak zrobisz, nie wiem, raz na pół roku załóżmy zakupy, to zawsze coś dostaniesz z kolejnymi zakupami, albo właśnie jak urodziny masz, albo coś tam. Idziemy do Homla. Bo tutaj jakieś świąteczne wystroje, czy świąteczne, jesienne. O ja, ej, jaki ładny kubek. Ej, ja w ogóle chcę taki ten. Ja mam taki wazon. Ja bym sobie może takie kubki kupiła, będę miała do... Nie, nie mogę kupować. Ja nie mam miejsca potem. Nie wiem, bo jest ładny. Pasowałby mi do wazonu. <laughs> Ej, ale ten...
Crazy.
Ej, ale zobacz ten, on jest z taką podstawką.
Ej, to jest fajne.
No, zarąbisty.
<laughs>
A jednak przekonałam. Jaki piękny kocyk. Wow, ale ja mam teraz w ogóle, przez kilka lat miałam jazdę na różowy kolor, a teraz zaczyna mi się na beżowy kolor. Także widzę, że najbliższe lata będą w tych kolorach.
Swój ten.
Patrz, Klaudia, chcesz takiego, tego ciastka?
Zrób sobie swój własny ten.
Ej, <laughs> no.
Akurat wzięłam ciastko. Ej, fajne.
Ta już świąteczne zakupy. Nie, Klaudia, to dopiero w listopadzie, grudniu. Ej, a są te kubki, co były w zeszłym roku? Bo kupiłam sobie taki ładny kubek, nie?
Nie, chyba jeszcze nie ma. Jeśli się rozwalił.
Ten jest taki srebrny i przypadkiem byłam głupia. <laughs> Przypadkiem, totalnie. I włożyłam do mikrofalówki i mi pękł.
Czemu wsadziłeś do
Bo jestem głupia. Wiem, że się takich nie wsadza, a ja nie wiem, co ja wtedy, czemu ja go wsadziłam. Ej, ale to jest wszystko w ogóle już świąteczne. Ja chciałam jesienny wystrój. A ty co? O, a jeszcze mi przed chwilą gadała, po co mi, po co mi, nie?
Ale po co tobie? Ja potrzebuję.
Aha, no <laughs> tak. Racja. Ale w ogóle wiesz, czego szukam? Muszę znaleźć ładny dywan.
Nie wiem, po co?
Bo nam się echo nosi, jak nie mam dywanu.
Idź, yy, Leroy Merlin mają fajną.
Wiem, bo ja tam kupowałam w Leroy.
Nie.
I on był zarąbisty, bo ja chcę taki, ja chcę taki jak ten, jak ten mój płaszczyk, taki misiowo-króliczkowy. Ej, jakie ładne kubeczki. To jest kubek, czy co to jest?
Ładne są. Kubek. Ej, fajny.
No, ja ci zaraz coś znajdę, Klaudia.
Termo? Keep warm.
<laughs>
Przez sześć godzin.
No, spoko.
Ładne.
Wiesz, czego ja szukam? Takiej tacy ozdobnej. Jakby na przykład, że sobie na niej kładziesz jakieś takie pierdółki typu właśnie świeca, typu patyczki zapachowe.
Aha. No.
Czegoś takiego szukam. Bo było to na, na TEMU, ale ja mówię, z TEMU mam zapłacić stówę za takie coś? Na TEMU?
Nie, to będzie bez Bo może w Action albo w Kaufland.
To bez sensu, no. Właśnie nie wiem, muszę poszukać tego.
Action będą chyba, mi się wydaje.
To musimy tam iść. Chyba jest mi smutno, bo wącham teraz moją rękę i ten krem do rąk mi się tak wchłonął ładnie i teraz zaczyna ładnie pachnieć, tak bardzo ładnie.
Czemu? No. Tego nie wzięłaś w końcu?
Jaka głupia.
No, no wiesz, masz inne kremy.
Mogłam wziąć ten zestaw. Mogłam wziąć ten zestaw cały po prostu. Nie dość, żeby wyszło wtedy za zestaw z tymi rzeczami taniej niż za pojedyncze rzeczy. To jeszcze w dodatku bym miała cały komplet. Mm.
No to idź kup.
Nie, nie, już teraz ten.
Jak już wracasz, to?
Następnym razem, następnym razem. Ale nie, bardzo ładny, serio. Mm. Mm. Kurde, czyli trzeba dać tym rzeczom po prostu tak chwilę czasu, żeby one się serio wchłonęły i wtedy, ja wiem, ale też z drugiej strony tam, wiecie, jak jesteście tam, tam jest dużo zapachów różnych, już potem ci się miesza, czy ty to czujesz, czy coś innego czujesz, czy co, nie?
Mówiłam ci, powąchaj w twojej skórze. No. Ja tak kupiłam perfum za nie?
Tak?
Potem go, wiesz, na pewniaka ładnie pachnie. Ja sobie na skórę psikłam, nie?
No.
Biorę do kasy, dup, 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 płacę, przychodzę do domu, potem szliśmy gdzieś, nie? Ja od razu na pewniaka psi, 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 psikam się tym wszędzie. Śmierdzi, mówię, nie wierzę w to, nie?
No, właśnie o to chodzi, nie?
Śmierdzący perfum.
Dobra, to idziemy do Primarka, bo szukamy tacy. W ogóle tak mi się spodobały w tej Homli te kubeczki, że normalnie bym je kupiła. Ale stwierdziłam, że ochłonę najpierw i po prostu jeśli one dalej będą mi się podobać, jak będę w Tychach, to wtedy je kupię.
O, spoko.
<laughs> Serio, bo one są takie ładne. Wow, takie inne. Ej, jaka fajna piżama z epoki lodowcowej, jaki czad. Ej, jaki czad. Ja kocham sobie tutaj kupować te piżamy, one są takie zarąbiste. Ej, sos i nie ma mocnych, zobacz, jaki czad.
O, a tego tu nie było ostatnio.
Bo jeszcze jak tutaj byłam ostatnio w Primarku, tylko latem, to tu nic nie było, nic.
Uhu. Misie.
A teraz znowu fajne rzeczy zrobili. Kurde, nie mogę kupować. Ostatnio w ogóle przeczesałam sobie szafę i powyciepywałam to, w czym nie chodzę. I wiesz, co jest najlepsze? Że mam pełno ubrań do chodzenia po domu. A nie mam nic takiego na wyjście, serio. Że mam jedną koszulkę, w której chodzę na pogrzeby.
Którą dzisiaj ubrałaś, która jest czarna.
Taką nie, taką czarną, ale co nie ma właśnie ramion odkrytych, nie? Tylko ma taką z krótkim rękawkiem, no.
A.
Ej, ta też jest fajna, o kurde. Nie no, nie mogę. <gasps> Jakie tu są fajne rzeczy. Wiesz, co jest najlepsze? Że ja na przykład, nawet jakbym chciała, nie wiem, zmienić jakieś takie ubrania, nie? Że takie jakieś ładniejsze, takie eleganckie bardziej wziąć, czy... No dobra, już bez przesady, ale takie gładkie. To ja potem wchodzę, widzę te z Disneya i one zawsze wygrywają. <laughs> Zawsze. O matko, jaka zmiana, nagle jesteśmy w innym aucie. Jedziemy z Natalią. Przywitaj się.
Witam panów, witam, dzień dobry państwu.
Widzów, widzów.
Widzów, widzów, witam. <laughs>
Jedziemy teraz z moją siostrą na budowę, bo musimy tam parę rzeczy ogarnąć. I potem jedziemy w dalszą podróż. Już teraz Natalia z nami będzie kontynuowała tą podróż.
<laughs> Tę przygodę.
Tak jest.
<laughs> Oglądajcie.
A się cieszę, jedziemy na ślub.
Woohoo!
Tak, to jest gorąco w tym aucie.
No, strasznie, bo to chyba ogrzewanie, no.
Serio? Ja to muszę rozebrać normalnie.
So hot. O, rozbiera nam się nasza pani.
Woohoo!
Hejka, kochani, idziemy dzisiaj do kina.
Idziemy na Frizę i Wersow, ale czekamy na Natalię, bo gdzieś tam się zgubiła, bo poszła coś jeść. Zamiast poczekać chwilę i po prostu zjeść popcorn. <laughs>
Co my mamy?
Nie wiem, będziemy za nią czekać i czekać. O ile Klaudia dotrzyma z popcornem do reklam. <laughs> A pani co? Bez biletu?
Co mi dajesz?
Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję.
Wodopój.
Nieś, po prostu nieś.
Dziękujemy.
Dziękujemy. My, czy my idziemy właśnie na wesele?
O, idziemy się bawić.
Idziemy na Wersow i Friza.
Uhu.
Będzie, będzie. Ciekawe, czy będą mieli na weselu disco polo, co nie?
A pewnie i tak nie będę. Ale ciekawe, no. Dobra, mamy rząd piąty, miejsce piąte, szóste, siódme. Tutaj ta sama.
Okej, let's go. Czy nie jest to dziwne, że youtuberki idą na youtuberów?
Nie, czemu promujemy ich?
<laughs> My ich, nie?
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be.
Jak wam się dzieło podobało?
Super.
Fajny.
Ej, serio, mega
Bardzo fajny.
Oni mieli mój ślub.
zarąbisty film.
Normalnie płakałam.
<laughs> Ja powiem tak, mi się bardzo podobał ten film.
Mój ślub mieli.
Mam w dupie tych wszystkich hejterów i nie ma co ich słuchać w ogóle, tylko samemu iść i sobie sprawdzić po prostu.
Kciuk w górę.
Ja się nie wychowywałam na Frizie i Wersow, więc nie mam totalnie nic takiego, że nie wiem, jestem jakąś ich fanką, ale po prostu mi się bardzo to podobało. Trzy razy się popłakałam.
Tak. Jest, jest.
I Natalia się z nas na początku śmiała, że ja się popłakałam. Potem się dodatkowo popłakała Klaudia, a potem we trzy wszystkie.
Ja płakałam. Ja płakałam, jak oni mówili sobie te przysięgi, bo to było taki ładny, tam był kadr. I oni tak ładnie w tym wszystkim wyglądali.
Ta, i ta Majusia.
Ta Majka była taka słodka.
Serio, musicie to zobaczyć.
Opinię na film webie, dam im pięć gwiazdek.
Tak. Ja uważam, że tamto, te oceny na Filmwebie to jest w ogóle taki scam i to po prostu, co ludzie potrafią z hejtu naprawdę zrobić i z takiej zazdrości, to jest niesamowite.
No.
Ja rozumiem, że oni tam powiedzieli, że chcą prywatę, coś tam, a potem nagle to było w kinie. Co z tego? Jezus, mają możliwość, to sobie tak robią, proste.
Ale, ale co innego prywata, prywata, a co innego ślub prywatny, który chcesz zdecydować się sprzedać, a co innego jak jadą tam media i kamerują ciebie z
To, że...
Tak, tak, tak,
boku.
Tak, dokładnie.
tak. To są dwie różne sprawy.
Też mi się tak wydaje, to jest, to jest raz, a dwa, że po prostu to i tak przeżyli sobie to sami jakby.
Oni tego nie kumają, ale...
Ta kamera i tak im to, towarzyszy cały czas, więc co za różnica. A przeżyli sobie to sami, a teraz to tylko dodają. Dla mnie po prostu ludzie się czepiają. O wszystko się będą czepiać, po prostu i tak już jest. No niestety. Jak wam się podobał ten nasz film tutaj, to subskrybujcie, komentujcie,
Komentujcie i
Lajkujcie.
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 Pa! I piszcie w komentarzach, co sami myślicie o filmie, jeśli na nim byliście.
Piszcie w komentarzach, e, Uh.
Love forever.
Wedding, wedding day.
Tak, piszcie w komentarzach wedding day.
Wedding day.
Pa!
Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know.